Siemano, ja jestem Kuba, to jest pierwszy odcinek z otwierania paczek z okazji Team of the Season. Dzisiaj mamy zawodników, którzy mieli bardzo dobry sezon, ale nie dostali ani razu informa. Otwieram te paczki po raz drugi, tym razem na drugim koncie przygotowałem sobie dwa konta, to miało być akurat właśnie pod już TOTSy z Barclays Premier League, przepraszam, nie Barclays Premier League, tylko oczywiście Premier League, ale nagrałem wtedy, trafiłem nawet walkout, tutaj mam nadzieję, że jeszcze będzie ten T O T S, wam pokażę. Trafiłem walkout Totsa tego z A S Romy, Argentyńczyka, nie pamiętam się jak on się nazywał. Ale co, otworzymy sobie może na początek dużą złotą paczkę, albo paczka piłkarza y, Electrum Prime sobie otworzymy na sam początek. I mamy informa w pierwszej paczce. Jest to jakiś pewnie Jasiu, nie? Jest to tutaj zawodnik, Kolumbijczyk. I czy on coś kosztuje? No pewnie nic nie będzie kosztował, no, Quixel. Ale oni coś mogą kosztować. I resztę quicksellujemy. No, paczka się trochę, można powiedzieć, że zwróciła. No i co? Tutaj mamy paczkę za pięćdziesiąt, za trzydzieści pięć tysięcy, za dwadzieścia pięć. No tutaj już nic nie trafimy, ale zawsze można otworzyć. Kto kto nie. Kto nie ryzykuje, ten nie pije oczywiście szampana. My dzisiaj się napijemy. Z pewnością, ale miejmy nadzieję, że coś trafimy w tych paczkach, bo naprawdę to jest paranoja. No tak żałuję, że tamten obraz mi się nie nagrał, nie? Bo ja teraz żadnego to co już nie trafię, no ale taki już mój fart. I ta paczka i to jest flara jakiejś, nie wiem, osiemdziesiąt jeden? osiemdziesiąt trzy, nice. Zarąbiście. No i pewnie nic nie trafimy w tych pack openingu, więc... No nie wiem, nie wiem. Nie wiem jak to będzie. I teraz paczka za pięćdziesiąt tysięcy nie pomijamy, bez flary. I ja mam pierwszego Totsa, znaczy drugiego w sumie, ale to jest pierwszy, jest to... Rawet. No Rawet pies, ale jest pierwszy Tots. To się liczy Rawet. No overall ma fajny. trzydzieści siedem, trzydzieści, dwadzieścia siedem. No to powiem wam, że nice. Mamy pierwszego Totsa. Dosyć fajnie. Wystawiamy go oczywiście. Jego sobie... Czekajcie, ich sobie możemy wysłać. Reszta idzie na Quixel. No i potwieramy sobie te paczki Elektrum, te co otwieraliśmy przed chwilą. Miejmy nadzieję, że coś jeszcze wypadnie. No niestety, niestety. Lovren. No to ja mogę spokojnie tą paczkę squicksellować. I druga paczka za dwadzieścia tysięcy. No i kolejny shit w paczce. Ale mam pierwszego, inf-, tego drugiego w sumie mojego trafionego. Pierwszego tak można powiedzieć, że na wizji. Więc no, więc tak sobie jest. Tak sobie. Więc, więc może sobie otwórzmy jeszcze kilka tych paczek z brązowymi totsami. Dwie sobie otwórzmy, może akurat będzie coś.
No i jeszcze jedną. Jak będzie koniec już tego odcinka. A o co to, żebyśmy wyzerowali już ten licznik w końcówce? To, to jeszcze trzy paczki byśmy otworzyli te brązowe. Może jakiś akurat to spadnie. Też pewnie trafić tego brązowego to co będzie już trochę ciężej niż tego nawet normalnego. Wiem, że tutaj trochę tracę z quicksellowania tych paczek, ale mniejsza z tym. Czekajcie, a jego, czekajcie, no pad. Padzik, co się dzieje? Tutaj możemy wysłać. No i ostatnia paczka w dzisiejszym odcinku. I mamy kolejnego drugiego Totsa. No i mamy Totsa brązowego, Norgard. On nic nie będzie kosztował, ale mamy Totsa i to się liczy. No co, wysyłamy sobie go na listę transferową i trafiamy Totsa, mam nadzieję, że dwa Totsy w jednym openingu, więc co, więc ja mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę pod tym filmem. Jeżeli pod tym filmem będzie sto łapek w górę za dwadzieścia cztery godziny, wlatuje kolejny odcinek właśnie z Tots Pack openingu, więc co, więc to na tyle. Cześć!